Lewy sierpowy na głowę niech pójdzie, a ten lewy prosty jak chcę, bo nie muszę tak naprawdę bić zwykłego lewego prostego, no nie? Mogę to dać zwód i bum, pójść od razu. Mogę pójść na dół, pójść na górę, tak? I poszukajcie sobie, jak wam lepiej ustawić rękę, czy uderzyć taki prosty praktycznie z boku, tak? Czy taki bum, nakręcony kciukiem do góry mocniejszy, tak? To już od was zależy. Możecie tak i tak, no nie? Można uderzyć komuś bum, bum, tak? Bum, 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 bum. Ostatni już taki mocniejszy na przykład, no nie? Możecie uderzyć bum, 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 bum. Pokombinować sobie, jak chcemy się obronić. Jeśli chodzi o obronę, dawaj tutaj, dobra, uderz. Bum, tak? To staram się kontrolować przednią, tylną rękę. No nie? Ten lewy prosty. Tak? Wodę, pokaż, no. Bum, bum, przepowiem, tak? Bum, oto. I tyle. Chcemy sobie stać jak najstabilniej i w ataku, i w obronie. Zaczynasz sobie, hop. Bum, tak teraz ja. Bum, bum. Hop, bum, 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 bum. I raz za raz tak.